Witajcie, witajcie, witajcie! W moim pierwszym odcinku serii gameplayów z gier, które grałem w dzieciństwie. Znaczy jak byłem młodszy. Zacząłem właśnie od gry The Simpsons Hit and Run. Grałem w nią, jak miałem PlayStation 2, to znaczy jak mój brat miał PlayStation 2, jak miałem 8-9 lat. Bardzo mi się podobała ta gra, prawie całą ją przeszedłem. Zacznijmy od tego, żebyśmy przyciszyli. Dobra, myślę, że to tyle wystarczy. Tak zacząłem testowo, już któryś raz próbuję nagrać, bo nie wychodziło mi to.
Hey, hey! I'm endorsing a new cola, kids.
Myślę, że nie będziemy całego tego oglądać, więc przewinę już.
That we know of.
Kiciuś z różnych kreskówek, które bardziej oglądał. No, muszę powiedzieć, ładnie. Ruszamy się wsadem.
Homie, somebody ate every dessert in the house. I need you to run to the store.
Pierwsza misja polega na tym, aby iść do Quick Martu i kupić trochę lodów i coli.
Piece of cake.
Zadanie akceptujemy, no i świadomie jedziemy. Nie owijamy w bawełnę. A. Zawsze tędy lubiłem jeździć. O Jezus. Jak moja FPS, Boże.
Hey, Apu, give me a cola and I need another bucket of...
Congratulations, Homer. Mission complete. Go back home and talk to Mom to start the next mission.
Okay, that's a lawsuit.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
Homer!
No jeszcze Marge potrąciłem w ogóle, to już jest szczyt. Mogę ją kopać, mogę kopać własną żonę, jeszcze mnie policja za to zgarnie. Oh yeah. Gdzie jest policja? Nie ma. Ojej!
Homer, if you dare!
Co?
Mamy tradycję.
No nie, złapali mnie.
Homie, Lisa.
Musimy prześcignąć, w tej misji będziemy musieli prześcignąć dyrektora Skinnera i dostarczyć dzisiaj projekt naukowy.
Rushing pie!
Swoją drogą, jak mogło zapomnieć o projekcie naukowym, skoro ona jest taką wybitną uczennicą? Ja tego nie pojmuję.
Off the road and onto the sidewalk.
A to dyrektor Skinner, hehe.
So long, suckers!
Tralalalala. O, prawie.
Watch it, I almost spilled my sundae.
Prawie mi się udało, jak GTA. Szkoda, że to nie można.
Lousy, rotten karmic retribution.
Coming through.
No powiem szczerze, że to jest nawet lepsze niż GTA, bo tutaj da się rozwalić drzewa i dużo słupów, a w GTA właśnie nie wszystkie drzewa.
Get out of my way, jerkass!
Tutaj chyba zresztą też. Ale że tam już nie pamiętam, bo już jakiś czas nie grałem w GTA.
Thanks for bringing me my model of the digestive system.
I'm king of the world!
Shouldn't you be in class?
O, a nie mam jeszcze kasy nawet, więc nie będę kupował, bo nie mam po co. No, tu jest właśnie taki unik stunt jump. Ui.
Out of control! Learn to drive, dumbass!
Co? Co on tam ma? Puszki? Daf? Baskola?
That hurt.
Ciekawe. Nie.
That was easy as pie. Eggs over easy.
Pobiegniemy sobie, może jakieś pieniążki zdobędziemy.
Ouch! My bikini zone's chafing!
O, właśnie. Fatalnie. Dobra, biegniemy.
Homer, go talk to Ned Flanders. He seems miffed and PO'd.
Why me? I'm the world's greatest neighbor.
Będziemy jak dobrze słyszałem, będziemy musieli iść do Flandersa. No właśnie.
I'm all in a dither, Homer. So many of my possessions.
Nie będziemy go słuchać. Musimy zdobyć wszystkich 6 przedmiotów zagubionych przez Neda przed upłynięciem czasu.
Me.
Biegniemy.
Chest pain! Having chest pain! I love to sit.
Pierwszy przedmiot mamy. I
Can't you see I'm driving here? I'm a lean, mean speed thingy. What's next?
drugi przedmiot mamy.
Buy the scooter.
Swoją drogą, jak można zgubić kosiarkę?
I get the barbecue.
Look out!
Nie rozumiem. Nie. O, sorry. Nie! Homer, co debil jesteś, naprawdę.
Ah, my You remember?
Dobra.
Let's roll.
O, naprawiliśmy wóz przy okazji. Jedziemy dalej. A, wjedziemy sobie przez cmentarz może. O nie! Kurde.
Almost done. Now I need Flanders' stupid picture of his stupid family.
<laughs> Zdobycie głupiemu Flandersowi głupiego zdjęcia głupiej rodziny.
Please don't sue. Oh, out of control. I have no insurance.
Dobra.
Okay, last one. Now where did I leave Rod's stupid inhaler? Duh, on top of the dump truck. Oh, now I have a wedgie.
Swoją drogą, jak tak już jeżdżę, to może chociaż wam wyjaśnię kilka słów. Otóż, jak wiecie, rozpoczął się rok szkolny. I też we wakacje chcieliśmy też z Patrykiem odpocząć, więc on też jest w nowej szkole, bo on jest ode mnie o rok starszy.
Gotta return this stuff before the cops find me sitting around talking to myself.
No i on nie ma czasu, nawet w weekend, bo też chce odpocząć od szkoły. W weekend jakieś tam ma zajęcia, mniejsza o to. Ja też chcę mieć chociaż weekend dla siebie, więc raczej przez najbliższy okres będzie niezbyt dużo odcinków serii eksploracyjnej. Tylko właśnie bardziej poświęcę się tym grom, które właśnie w tym momencie nagrywam, między innymi.
Ooh, the vibration's tickling my feet.
No i jak pewnie zauważyliście, zmieniła się nazwa, logo i
Flanders, look, I found your missing stuff. Now, about the reward.
Thanks, Neighbor Rooney. Here's your reward.
czołówka przede wszystkim.
Prayer from the Lord's #1 fan.
Myślę, że to też na dobre wyszło.
Everyone sucks but me.
No i co by tutaj więcej wam mówić, no. Tu się cofniemy jeszcze. Ja myślę, że jeszcze tu pojeździmy po mieście i to będzie na tyle, no. Też mam własne, że tak powiem, życie, zajęcia. Zwłaszcza, że w tym momencie mamy godzinę 20:46. Muszę się jeszcze pouczyć na jutro. Tak, wiem, jestem gimbem. Nie, jeszcze nie odrobiłem historii.
Will be mine. I am excelente.
Mimo że jutro nie mam historii.
Watch it, I almost spilled my sundae.
Właśnie, swoją drogą, do czego to było?
Barney, can I borrow the...
Jakieś auto się tu kupowało auta. Low King. Jak hajsu nie mam. Tyle wygrać. Aha, bo ma jedno tylko, no to nie, nic nie kupuję od ciebie. Śmierdzisz.
Well, it's about time.
Ja myślę, że to teraz takich spraw ważniejszych, organizacyjnych. Jeżeli się znajdą jakieś budynki opuszczone, ciekawe, no to się nagra. No jeszcze spróbuję zmontować filmik z moich wakacji, jak byłem, tam był taki
Looks harder than it is.
budynek dość duży opuszczony. Z tego co się dowiedzieliśmy, jest to stara rzeźnia. Nie, sorry, przepraszam, garbarnia. I no to nie wiem, czy wyjaśniać, co to jest garbarnia, chyba wszyscy wiedzą. No przynajmniej większość powinna wiedzieć. Jak nie, to od czego jest wujek Google. Jeżeli macie jakieś gry, w które chcielibyście zobaczyć tutaj na YouTubie, no to piszcie w komentarzach. Spróbuję jeszcze nagrać na przykład Max Payne'a jedynki, bo to też akurat, no akurat mój brat grał, ale gierka jest warta uwagi, poświęcenia chociaż chwilę i zagranie w nią.
This is a really bad day.
To jest naprawdę świetny tytuł. Myślę, że warto sobie w nią pograć i chociażby nakręcić o niej odcinek. Wiem, że ja tak gadam teraz, no, bez sensu, niepotrzebnie, no ale trzeba czymś zapełnić ten czas, kiedy jeżdżę tu po mieście bez celu albo z celem. Myślę, że to na razie tyle. Zobaczymy się w domu, jeszcze kawałek drogi mam stąd, więc zobaczymy się za chwilę. I perfekcyjnie zaparkowane. I mam nadzieję, że Wam się spodobał pierwszy odcinek. Łapkujcie, subskrybujcie mój kanał, to zachęca mnie do dalszej pracy. Nie wiem, kiedy będzie następny odcinek z tego. Mam nadzieję, że jak najszybciej postaram się to zrobić. Niestety akurat w tym okresie czasu nie jestem niesłowny. Chociażbym powiedział, że za tydzień, no to różnie to mogłoby być. Mogłem go nakręcić za tydzień, ale nie. Tak więc subskrybujcie, łapkujcie w górę. No i komentujcie, czy wam się podobało, czy nie, i co mógłbym ewentualnie zmienić. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!
Nein, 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 nein!